Co to za władza, która mówi o swoich obywatelach, że są kanaliami i zdradzieckimi mordami? Co to za władza, która zamyka dla swoich obywateli lasy, a potem wycina je na potęgę? Co to za władza, która potrafi zaszczuć swoich obywateli na śmierć, tak jak to było w przypadku Pawła Adamowicza, prezydenta Gdańska? Co to za władza, która przeciwko naszym siostrom, matkom, córkom bezkarnie używa pałek teleskopowych, pięści i gazu? Co to za władza, która matki osób z niepełnosprawnościami nazywa śmierdzącymi babami? Co to za władza, która bohaterów naszej wspólnej przeszłości, uczestników Powstania Warszawskiego, wystąpień antykomunistycznych, zrównuje z zomowcami tylko dlatego, że ci tej władzy nie popierają? Co to za władza, która by przetrwać, straszy nas obcymi, podczas gdy polską wizę można kupić na prawie każdym afrykańskim bazarze? Co to za władza, która nazywa nas ideologią, świniami, wynaturzeniem, która chamstwo i prostactwo wyniosła do poziomu najwyższej cnoty, a miłość bliźniego zastąpiła nienawiścią? Co to za władza, która o prawach człowieka, o naszych prawach mówi, że są idiotyzmem, z którym należy skończyć? Jeśli podoba ci się taka władza, jeśli chcesz tak dalej żyć, to nie musisz nic robić. Zostań w domu piętnastego października. Zaparz sobie dobrej herbaty czy kawy, usiądź wygodnie w fotelu przed telewizorem i czekaj. Niedługo ta władza sobie o tobie przypomni z jakiegoś idiotycznego powodu, o którym nie masz dzisiaj pojęcia. To ty staniesz się obiektem zbiorowej nienawiści prawdziwych Polaków, do których ty już nie będziesz zaliczany.